Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na analizę tygodnia od 15 do 24 kwietnia. I takie słowa Regine Brett, dziennikarki, felietonistki amerykańskiej. I myślę, że te słowa powinny zostać troszkę dłużej z nami wszystkimi niż tylko przez ten tydzień. Napisała coś takiego. Nie oddawaj innym pilota do swoich emocji. Koniec z wymówkami. Ten facet doprowadza mnie do szału. Przez szefa nabawię się wrzodów, czy dostanę migreny przez moje dzieci. Odbierz im tego pilota i wciśnij guzik z napisem spokój. Nie masz wpływu na to, co robią inni, ale masz wpływ na swoje reakcje. A zaczyna się niebagatelny tydzień dla nas. 15 kwietnia, poniedziałek. Dużo się dzieje. Oczywiście wokół nas, ponieważ okoliczności nie układają się w sposób przewidywalny i układać się w taki sposób nie będą. Również dużo się dzieje w nas, pojawia się coraz to większa gotowość, by sprzeciwiać się sytuacjom, które nie są dla nas korzystne. Poniedziałek to radykalizacja przekonań i należy ten radykalizm wykorzystywać, by po prostu poczuć się lepiej. Księżyc i Mars w znakach wodnych wzmagają odczuwanie. Sam kierunek odczuwania i to, co chcemy osiągnąć poprzez to, że odczuwamy, też się zmienia. Pamiętamy, że zmiany oczywiście są nieuniknione. Najlepiej rozumiemy to, co się z nami dzieje i to, co się dzieje w nas pomiędzy 10 a 14. I to jest ten moment, kiedy możemy stawić opór, jeśli trzeba. To jest ten moment na brak zgody z waszej strony, jeśli tak czujecie. Również na to, by doprowadzić jakiś plan do końca lub by z pewnych kwestii całkowicie zrezygnować, bo tak czujecie i kontekst się zmienia, kontekst okoliczności. Zmienia się również nasze pole działania i właśnie działanie w tych godzinach, w poniedziałek, 10:14, jest adekwatne do tego, co chcemy zrobić w przyszłości. 16 kwietnia mamy wtorek.
Mamy księżyc we Lwie, a to już pachnie opozycją do Plutona. No i ona, ta opozycja, zmobilizuje wszystkich do rewizji swoich poglądów praktycznie na wszystko. Nie wyrzucajmy sobie tego, że poglądy zmieniamy, bo rozumiemy więcej. I to jest czas ponownej akceptacji i koniecznej mobilizacji, aby zaakceptować to, co chcemy zaakceptować i aby ukrócić to, co już nam nie pasuje. Energetycznie jest nieco, nieco słabiej niż w poniedziałek. Nie mamy bowiem takiej precyzji w określaniu siebie na zewnątrz. Czujemy dobrze, ale słowa nie pojawiają się za tym, co czujemy. Więc możemy przeczekać albo działać na przykład w poniedziałek. Do tego wszystkiego we wtorek może być duże zamieszanie spowodowane okolicznościami zewnętrznymi. Tak duże zamieszanie, że trudno będzie nam podjąć skuteczne działania od razu. Również uważajmy na agitację, na ludzi, na zdania, które mocno chcą nami zarządzać właśnie we wtorek. I tutaj ta wierność odczuwaniu, zgodność ze swoim rytmem wewnętrznym, to jest dla nas tarcza i jest dla nas orężem w opieraniu się zbyt namolnym i nachalnym nawet sugestiom wtorkowym. 17 kwietnia mamy środę i w środę towarzyszy nam tylko księżyc. Oczywiście pamiętamy o Merkurym w RC. On sprawić może wiele zamieszania w działaniu, jak również zrozumienie, że trzeba odpuścić. Bo rozumiemy, że nie pora, nie czas, by coś tam <clears throat> realizować, przepraszam, akurat w tym momencie. Księżyc we Lwie ośmiela też nas do tego, by wyjawić przed bliskimi zmianę swoich planów. Chciałam studiować, nie chcę studiować. Chciałam kontynuować swoją pracę, nie chcę. Chciałam wejść w ten związek, właśnie poczułam, że mi nie odpowiada i te zamiary komunikuję, bo w środę wewnętrznie czujemy, że nie ma sensu angażować się w sytuacje, które absolutnie już nas nie wspierają. Jeśli potrzebujecie wsparcia, to poszukujcie tego wsparcia wśród osób wam znanych. Jednocześnie układ Słońca w Baranie i Księżyca we Lwie sprawia, że radykalizujemy po raz kolejny swoje przekonania i łatwo nie akceptujemy tego, co popularne. Jest to czas, kiedy chcemy iść pod prąd, a energia sprzyja temu, by rozumieć rozdźwięk pomiędzy fałszywymi potrzebami a własnymi wartościami.
Godziny wieczorne to wydarzenia, których nie chcemy. Zatem spokój jest istotny. Nie ulegajmy zewnętrznym naciskom, zwłaszcza osób obcych, czy dopiero co zapoznanych, czy znajomych znajomych. No to się może wydawać fajne, ale fajnym nie będzie. 18 kwietnia mamy czwartek. Na niebie jest trygon świateł. I ten trygon Słońca i Księżyca wybawia nas z opresji, nawet takiej opresji poznawczej. Szczególnie tutaj odczują to osoby spod znaku ognia i powietrza, czyli barany, lwy i strzelce oraz bliźnięta wagi i osoby spod znaku wodnika. I dlatego zapadające decyzje są słuszne, nawet jeśli oznaczają one zmianę stanowiska o 180 stopni. To już dotyczy całego zodiaku. Trudności poznawcze, czy trudności ze zrozumieniem tego, co blokuje działanie, po godzinie 16 mają znaki ziemi i wody. Taki fajny układ, kiedy do 16 tutaj mamy układy dla ognia i powietrza, a potem to 180 stopni zmiana stanowiska, a woda i ziemia. Księżyc przechodzi do znaku Panny. I jeśli chcecie coś obwieścić, znowu osoby spod znaku wody i ziemi, czy zrealizować w sposób nieodwołalny i sensowny, robicie to w takim właśnie rytmie. Obwieszczacie, bo trudności poznawcze wyjaśniają się tym osobom spod znaku wody i ziemi po 16. Czyli do 16 ogień i powietrze, a potem reszta zodiakalnych braci i sióstr. Jeśli ktoś was zaskakuje, to pamiętajcie o jednym. Stanowisko tej osoby, która was zaskakuje, nie jest wybrykiem jednorazowym, tylko jest starannie przemyślaną sekwencją. A zatem, jeżeli chcecie usłyszeć coś od kogoś, co możecie zaakceptować, no to pytajcie. Ale jeżeli obawiacie się odmowy czy nieprzychylności, czekajcie z pytaniem, czy z waszą wersją wydarzeń aż do piątku. 19 kwietnia mamy właśnie piątek. O godzinie 16 Słońce przechodzi do znaku Byka i to daje nam potężną siłę do konkretyzowania wszystkiego, co chcemy osiągnąć i jednocześnie konkretyzujemy to, z kim chcemy osiągnąć. Merkury w RC spotyka się z Wenus, a to jest okazja, by realizować znowu nieplanowane spotkania z ludźmi. I okazuje się, że to, co nam wyskakuje niejako przypadkiem, spotkanie z jakąś osobą, powoduje lepsze rozumienie i swojej istoty, i tego, co się dzieje wokół. Czyli osoby, które są spotykane w sposób epizodyczny w tym dniu, w piątek, są z nami w lepszym kontakcie, lepiej wiedzą, co się dzieje. Piątek to jest też strząsanie z siebie niechcianych kontaktów, tych starych, i łatwo tego dokonujemy, bo Mars jest w sekstylu do Jowisza. Tutaj się zaczyna już ta gradacja, czyli układy Marsa, Jowisza i Urana. Upłynniają się nasze plany materialne, czyli nie ma sztamy na materię, jeśli chodzi o piątek. Pamiętając o tym, że w niedzielę mamy koniunkcję Jowisza z Uranem, zważajmy na to, czy plany, czy ambicje materialne, które pojawiły się na wiosnę, dokładnie na wiosnę, są nadal realne, bo jeżeli w piątek właśnie coś się nie zgadza, to już się zgadzać nie będzie. Jeśli ktoś mocno w piątek Wam podpadnie, to nie obawiajmy się zamknąć relacji, zwłaszcza jeżeli relacja dotyczy pola materialnego, pola finansowego, czy też ideologicznego. Taki dzień, kiedy znamy kierunek swoich działań i jednocześnie wiemy, kto, co może nas albo chce nas zatrzymać. 20 kwietnia mamy sobotę. Bardzo mocny wpływ Marsa z Uranem, a zatem, by to przybliżyć, pamiętamy, że mamy Marsa, Jowisza i Urana do kompletu, do dyspozycji, by wiele zmienić. Nie utrzymujemy tego, co jest. Nie da się po prostu. Jowisz i Uran są w znaku byka, a to są sytuacje związane z naszymi zasobami, z nieruchomościami i z tym wszystkim, co chcemy uzyskać na płaszczyźnie konkretnych korzyści i dochodów. Jeśli w piątek błysnęła Wam myśl, że z tymi ludźmi się nie da, to jest ona prawdziwa. Jednocześnie ożywają stare kontakty. I tutaj można sobie przypomnieć, kto Wam pomógł, kto Was wzmocnił 8 czy 9 kwietnia, zaraz po zaćmieniu. I to mogą być właśnie te kontakty. I one są istotne, bo poziom zaufania do naprawdę starych znajomych wzrasta. Uważajmy oczywiście na populizm czy poprawność w partnerowaniu, bo nie zawsze to, co wydawało się, słuchajcie, etyczne czy moralne, takim pozostaje. Widzimy drugie oblicze.
21 kwietnia mamy niedzielę. No i to moje pytanie, gdzie macie ów 21 stopień byka? To jest najmocniejszy układ tego roku, oczywiście oprócz układów, które były w lutym. I dokładnie pokazuje sytuacje groteskowe czy surrealistyczne w sposób globalny. Sposób globalny, a indywidualny u Was to 21 stopni byka. Do tego w tym dniu mamy dokładną kwadraturę Słońca i Plutona. No to są ładne przewroty. I może pojawić się taki motyw. Wiem, że nic nie wiem. Dla byków będzie to, oczywiście mówię ogólnie, nie ma tutaj co szczegółowo rozważać, bo ja nie wiem, gdzie ten byk, solarny byk ma swoje pole byka, w którym domu. Ale dla byków ogólnie będzie to podejmowanie ostatecznych decyzji dotyczących statusu własnego, z kim chce być i uświadomienia sobie faktu, że zasoby zależą od Was. Tutaj może się okazać, że ktoś Wam ewidentnie przeszkadza w tym, aby uzyskiwać taki status, jaki chcecie. Początek osób, początek znaku byka, znaku skorpiona, lwa i wodnika. To jest duże zaskoczenie dla tych znaków. Początek. Dla lwów w kwestiach partnerskich tu układy się zmieniają i to globalnie i nic nie będzie takim, jakim przypuszczało się, że będzie. A początki znaku to są zaskoczone, mogą być zaskoczone, natomiast dla reszty lwów to szumna zapowiedź rozpadających się układów, czy też hasło do dokonania wyboru dotyczącego sensowności kontaktów. Stare upadają. Skorpiony mają na uwadze kwestie rodzinne. Tutaj znowu bardziej początek skorpiona, ale cała reszta również. Może się okazać, że trzeba zabiegać o bliskich, a trzeba im dać więcej czasu, dbać o to, by było im lepiej, czy też czas się nimi zaopiekować. Ktoś może tego potrzebować. Osoby spod znaku wodnika, to jest znowu początek znaku, a to są te układy, które przemieniają was samych, natomiast całość to jest sugestia, aby wycofywały się ze współpracy z dotychczasowymi partnerami, współpracę zawodową, tak, biznesową. Szczególnie dotyczy to osób, których współpraca czy działanie jest oparte na firmie rodzinnej. Czas przyjrzeć się temu dokładnie, bo tutaj w rodzinie bywa różnie. Bliźnięta muszą zachować równowagę, całość.
zodiaku, 30 stopni bliźniąt, całość bliźniąt, by nie dać się sprowokować do ruchu, gdyż każde działanie jest zdecydowanie przedwczesne. Będzie bardzo dobrze po 26 maja. Teraz wasza cierpliwość i opanowanie podlega próbom i testom. Wagi zostają zmuszone do wyboru opcji i tego nie lubicie, ale opcja jest istotna, jako że dwóm panom czy dwóm paniom służyć już dalej się nie da. I znowu bardziej dotyczy to kwestii zawodowych niż partnerskich. Osoby z podznaku barana i osoby z podznaku byka odzyskują to, co zaległe, to, czego im brakuje. Zarówno kwestie zdrowotne, bardzo szybko dochodzi się do siebie, jak i kwestie zaległości finansowych, tak? Czyli możecie ubiegać się o zwrot długów. Panny się wzmacniają i akurat dla Was ten układ jest bardzo fajny, ponieważ on niweluje wątpliwości i umacnia Wasze stanowisko. Wiecie, gdzie chcecie szefować, ewentualnie szefem zostaje ktoś, czy jest ktoś, kto Wam sprzyja, Wam i Waszej karierze. Osobiście to jest też regulacja układów, a czasem odnalezienie starej miłości, ewentualnie okazja do tego, by stare rany się zagoiły, czyli spotykacie kogoś, a to może być też osoba z przeszłością. I bez względu na to, jaka to osoba jest, wchodzicie w związek. Osoby z podznaku strzelca szykują się do odlotu. A tutaj mam na myśli opozycję Jowisza, która nastąpi po 26 dniu maja. Ale póki co należy ustabilizować, i to może pokazać właśnie ta koniunkcja, ustabilizować swoją sytuację prawną, po to, żeby przyszłe poczynania płynęły Wam gładziutko. Czyli sprecyzować, co jest czyje i kto za co płaci. Bardzo dokładnie to sprecyzować, by się nie okazało, że wszystkie płatności macie załatwiać od siebie i płacić z własnej kieszeni. Koziorożce i ryby porządkują sytuacje <clears throat> miłosne. I to jest taki fajny pokaz, jak osoba przez Was wybrana i ukochana realizuje Wasze wspólne plany albo w jaki sposób je demoluje. Macie jasność. Czyli dla każdego ważne jest pole byka, 21 stopień, a tam macie najwięcej okazji do zrozumienia i wzrostu i oczywiście zmian. Tutaj idziemy jak burza. Pięknego tygodnia Wam życzę. Życzę Wam tego, by ten tydzień zakończyć takim cudownym uśmiechem. Wszystkiego dobrego.